Witamy w Wrocławiu.
Witamy, dzień dobry.
Michał, powiedz, jak zdrowie przede wszystkim?
A, dziękuję, cały czas się rehabilituję. Jestem częstym gościem na, na sali rehabilitacyjnej, na sali treningowej. W tej chwili jestem w stu procentach skoncentrowany właśnie na, na swoim zdrowiu i dzielę swój czas między trenera przygotowania fizycznego, między rehabilitanta, różnych lekarzy. No i, no i, no i tym się, tym się zajmuję. No, potrzebuję powrotu do pełni zdrowia.
Ale wystartowałeś w Rajdzie Polski w zeszłym roku. Czy to nie była być może zbyt pochopna decyzja? Czy ona wydłużyła ten proces rehabilitacji?
No na pewno wydłużyła proces rehabilitacji, to nie ma co, co się łudzić, bo, bo jednak to były obciążenia, których poddawałem swój kręgosłup, złamany trzon T H cztery, który cały czas dobijał, mimo tego, że miałem gorset. Karolina Medical Center wykonali fantastyczną robotę, Reha Ortopedika i Artur Pawłowski, który prowadził mnie cały czas i przygotowywał do tego startu również. Dzięki temu mogłem w ogóle wystartować, ale coś kosztem czegoś. Ja, ja miałem doskonale świadomość tego, co robię i wiedziałem, że właśnie może to wydłużyć proces rehabilitacji, ale taka była potrzeba chwili. Ja chciałem wystartować, czułem, że, że muszę tam być na starcie i tego nie żałuję, bo, bo myślę, że patrząc obiektywnie na ten start, to był bardzo dobry występ, bo, bo mimo, mimo kontuzji, mimo tego, że dwa razy miałem awarię samochodu, jechaliśmy bardzo fajnie, więc ja, ja byłem zadowolony.
Mhm. To był w ogóle ciekawy rajd. Przed tobą sezon dwa tysiące czternasty. Rok dwa tysiące czternasty już trwa. Powiedziałeś, że jesteś w stu procentach skupiony na powrocie do zdrowia. Kiedy powrót za kierownicę samochodu rajdowego?
Na to pytanie będę mógł odpowiedzieć, myślę, że za jakieś dwa tygodnie, jak przejdę jeszcze gruntowne badania i lekarz prowadzący powie, co mogę, a czego nie mogę. Nie podejmę żadnej pochopnej decyzji, jeżeli sytuacja będzie tego wymagała, to nie wystartuję w jakiejś tam pierwszym czy drugim rajdzie, tylko będę czekał, przygotowując się do powrotu do zdrowia. Zdrowie jest jednak najważniejsze, może to jest ograny slogan, ale ze swoimi plecami będę potem żył całe życie, więc nie chciałbym codziennie, tak jak teraz, budzić się z dużym, z dużym bólem.
Hmm. Jeżeli rozważasz powrót, jeżeli ten powrót, mam nadzieję, że się uda, bez problemów, no to jaki cykl? Jaki cykl, w jaki cykl byś mierzył?
Ech, jaki cykl? No to wiele zależy od, od partnerów. Od, e, mam różne, różne propozycje, szczęśliwie rzecz ujmując, ale ja muszę podjąć decyzję, która będzie najlepsza również i dla mnie.
Mhm.
I e, długo się nad tym zastanawiam, którą, którą ścieżkę kariery wybrać dalej. I, i nie mam jednoznacznej odpowiedzi na, na dzień dzisiejszy, więc, więc cały czas, cały czas rozważam różne opcje.
Ale opcje pomiędzy, nie wiem, Mistrzostwami Świata, Europy i, i pewnie rajdowymi samochodowymi Mistrzostwami Polski, tak?
Tak, rajdowe Mistrzostwa Polski również wchodzą w grę, bo no, niewątpliwie start w Polsce byłby dla mnie czymś innym. No, paradoksalnie ja w dwa tysiące Który to był rok? dwa tysiące szósty. Ostatni, ostatni pełny sezon Mistrzostw Polski przejechałem. Miałem kilka startów w dwa tysiące ósmym roku, ale od tego czasu nie, nie startowałem w Mistrzostwach Polski, więc e, tak każdy rajd byłby dla mnie nowy, każdy O S byłby nowy.
Mhm.
E, a myślę, że fajnie by było pokazać się też przed, przed polskimi kibicami, bo często nie, nie byli w stanie mnie poznać jako osoby. Byłem trochę niedostępny z racji startów zagranicznych i może nie zawsze obiektywnie oceniany, więc chętnie bym, chętnie bym się skonfrontował i, i wystartował na trasach Polski również.
Mhm. No jaki samochód byłby, mm, uważasz, najlepszy do startów chociażby w Polsce?
Zdecydowanie R pięć i tutaj w tej chwili Fiesta R pięć jest najlepszym dostępnym autem, który gwarantuje konkurencyjność na, na każdym rajdzie, więc to jest dobre auto, ale jak pokazał chociażby Kajtek, Subaru R cztery również jest szybkim samochodem i można nim wygrać Mistrzostwo Polski i to nie raz.
Można wygrać i to nieraz, dokładnie. Powiedz coś, jeżeli chodzi o, o tą osobę, która będzie na prawym fotelu twojego samochodu rajdowego. No, to niewątpliwie duża zmiana po, po wielu, wielu latach wspólnych startów z Maćkiem Szczepaniakiem. Maciek startuje w tym roku z Robertem Kubicą. Kto będzie u ciebie zasiadał na prawym fotelu?
Hmm. No to jest jeszcze e, niedopowiedziana historia i myślę, że następne tygodnie to...
Czy już taki casting się może rozpoczął na przykład?
Tak, ja prowadzę rozmowy z kilkoma pilotami, z kilkoma byłem już na, na treningu. E, przyzwyczajam się do angielskiego na pokładzie również, żeby, żeby mieć, e, żeby mieć, żeby nie, tak, żeby nie zawężać sobie spektrum.
Czyli niekoniecznie z Polski ktoś to może być.
E, no ale, ale zobaczymy. W tych, tych, ja, ja bym powiedział, że takich naprawdę topowych pilotów w Polsce jest trzech. Nie, może nie będę mówił nazwisk, ale większość z kibiców się domyśli, o, o, o jakich pilotów chodzi, więc trzeba, trzeba wybrać możliwie najlepszą opcję. Są,
A często oni są zajęci również, prawda?
no, niektórzy są zajęci, niektórzy są wolni, ale jest na pewno kilku utalentowanych pilotów, którzy nie mieli okazji, nie mieli takiej możliwości, żeby jeździć z kierowcą, który pomógłby im rozwinąć skrzydła.
Albo też odczuwają potrzebę zmian.
Albo też odczuwają potrzebę zmian. To jest, to działa w obie strony, dlatego, dlatego myślę, że sytuacja jest tutaj ciekawa i to absolutnie nie, nie jest dla mnie jakaś sytuacja patowa. Oczywiście Maciek jest doskonałym pilotem z mega doświadczeniem, który również zdobył przez siedem lat startów ze mną w Mistrzostwach Świata. No ale ja, szukając pilota, mam na tyle dużo własnych doświadczeń, że będę w stanie dokładnie przekazać pilotowi to, czego oczekuję od niego.
A powiedz, Michał, czy to było tak, z takiego czysto, czysto ludzkiego punktu widzenia takie łatwe rozstanie dla was?
Absolutnie nie. Myślę, że Maciek, Maciek to potwierdzi, bo spędziliśmy wiele fajnych chwil razem w samochodzie rajdowym i poza, poza rajdówką. Dlatego no, nawet dzisiaj widziałem się z Maćkiem i spotkaliśmy się na obiad. Nie, nie jesteśmy już załogą w tym sezonie, ale dalej utrzymujemy kontakt, więc tutaj nie ma żadnego, żadnego obrażania się czy jakichś takich negatywnych emocji i to jest, ta relacja między kierowcą a pilotem jest specyficzna. Niek- niektórzy kierowcy wymagają od pilota po prostu wykonania swojej roboty i nie odzywania się poza rajdówką i nie, nie dzwonią do siebie zapytać, co słychać, a inni kierowcy z kolei e, lubią się skum- skumplować, więc to jest bardzo, bardzo indywidualne.
Mhm.
Maciek jest na tyle elastycznym gościem, że jest w stanie dopasować się zarówno do, nie wiem, kierowców, którym, z którymi jeździł wcześniej, którzy, którzy nie, niekoniecznie chcieli się umawiać na tak zwane piwo po, po robocie, albo z kimś, kto jakby lubi spędzać czas wspólnie, bo uważa, że to jakby dodatkowo jednoczy załogę.
Mhm. Mhm. Powiedz, Michał, jeżeli chodzi o dzisiejszy wykład, czy tego typu wykłady będą kontynuowane? Bo widać, że cieszą się no, ogromną popularnością i widziałeś, że, że sala w zasadzie pękała w szwach.
To jest niesamowite, rzeczywiście to już jest nasz, nasz drugi wywiad, drugi wykład.
A wywiad nas to już, oho, ósmy, dziesiąty może, prawda?
Tak.
<laughs>
<laughs> Nasz już, już nie, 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 nie straciłem rachubę, ale pierwszy wykład mieliśmy w Krakowie na A G H i była pełna sala.
O.
Dzisiaj we Wrocławiu na Politechnice Wrocławskiej również pełna sala. No to jest fajne pokazanie rajdów. Myślę, że niewielu, niewiele osób wpadło na, na taki pomysł, żeby pokazać rajdy z trochę innej, z, w trochę innym ujęciu.
Mhm.
Mieliśmy na sali zarówno kibiców sportu samochodowego, jak i ludzi, którzy są zainteresowani stricte fizyką. Udało się to połączyć, w ciekawy sposób przedstawić i no myślę, że, że taka formuła się sprawdza i powinna być rozszerzana.
Mhm. To na pewno częściej powinieneś być we Wrocławiu chociażby.
Ja bardzo lubię Wrocław i wracam tutaj tak często, jak jest to możliwe. Ostatnio byłem na szkoleniu policjantów <laughs> na torze i bardzo pozytywnie to wspominam i rzeczywiście we Wrocławiu jestem tak często, jak to jest tylko możliwe.
A powiedz, czy zdarza ci się teraz dużo pracować w swojej szkole jazdy, czy, czy dużo uczysz w tym czasie takim, no można powiedzieć, kiedy odpoczywasz, kiedy się rehabilitujesz?
Tak, bardzo dużo czasu spędzam w tej chwili w szkole. Cieszy mnie to. Robię coś, co, co lubię, coś, co umiem. No i przez tych kilka miesięcy, kiedy odpoczywałem sobie od rajdów, no moja szkoła bardzo się rozrosła i wydaje mi się, że w niedługim czasie będziemy wiodącą, wiodącą siłą, jeżeli chodzi o szkoły doskonalenia techniki jazdy, bo robimy szkole zarówno policję, jak i firmy, jak i indywidualnych kierowców.
Mhm.
To jest coś, co mnie cieszy i to na pewno zajmuje mój czas teraz.
Jeszcze jedno słowo o Kajetanie Kajetanowiczu, który wybiera się na Mistrzostwa Europy po wielu latach spędzonych w Polsce.
Ty też no, spędzałeś czas w rajdach w Polsce, tak jak, tak jak wspominałeś. Czy trudne było, czy trudny był taki wyjazd z Polski i no, tak naprawdę zmiana wielu, wielu rzeczy?
No myślę, że Kajetan pokazał na rajdzie Jener, że nie było to tak trudne, jak niektórzy hejterzy się spodziewali, bo hejterów jest, hejterów jest wielu, ja coś o tym wiem.
Tak. Hejterów jest wielu.
Eee, serdecznie wszystkich pozdrawiam.
Właśnie, pozdrówmy hejterów wszystkich. Z różnych forów, prawda?
O, tak. Pozdrawiamy ich międzynarodowym pozdrowieniem, którego na szczęście w radio nie widać. <laughs> Ale y, rzeczywiście y, to przejście z Mistrzostw Polski dla Kajetana nie było tak trudne, ale jest to efekt jego ogromnej prędkości, super formy, doświadczeń, które zebrał. No i da się, da się. No nie, to nie jest tak, że, że Kajtek jest skazany na Mistrzostwa Polski. Wyjechał na, na rajd Jener i gdyby nie awaria, jestem przekonany, że mógł walczyć o zwycięstwo w tym rajdzie, bo jechał znakomicie, zaskoczył wielu ludzi. I naprawdę życzę mu tego, bo zasługuje na to po prostu, żeby, żeby osiągał dobre wyniki w Mistrzostwach Europy. Jest bardzo utalentowanym kierowcą i jeszcze w różny sposób jego kariera może się potoczyć.
Wygląda, że to będzie rok wyzwań. Robert Kubica w Mistrzostwach Świata, Kajetan Kajetanowicz w Mistrzostwach Europy, a Michał Kościuszko być może w Mistrzostwach Polski.
Jest to prawdopodobne. Ja jeszcze w tej chwili nie podjąłem decyzji. Tak jak powiedziałem, swoją decyzję opieram głównie o swój stan zdrowia i to stawiam jako absolutny priorytet. Jeżeli się okaże, że jestem gotowy do tego, żeby, żeby jeździć, to stanę na starcie, również Mistrzostw Polski. No, to by było coś, coś ciekawego. Ja, ja lubię nowe, nowe wyzwania, więc absolutnie nie chcę się ograniczać do, do sformułowania, że jak nie Mistrzostwa Świata, to nic innego. To Mistrzostwa Polski równie dobrze mogą być dla mnie trampoliną do tego, żeby dalej wojować.
I ostatnie pytanie, jeżeli stan zdrowia pozwoli, to czy sponsorzy myślisz, że są gotowi na to, żeby taki program wesprzeć?
Myślę, że to jest pytanie do sponsorów. Ja bym nie chciał ujawniać tutaj kulis tego, jak to, jak to wygląda. Więc, więc no, w tej chwili rozmawiam z, ze swoimi partnerami obecnymi i przyszłymi potencjalnymi. Dostałem już pewne deklaracje, więc no to się wszystko układa w, w jakąś tam całość, a jak, jak, jak finalnie to będzie, to myślę, że na przestrzeni następnych tygodni już, już siłą rzeczy wszyscy się dowiemy.
No to super. Michale, dziękuję Ci i życzę zdrowia przede wszystkim, no ale także powrotu do, do i ciekawych wyzwań w tym cyklu, w którym chciałbyś startować.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich słuchaczy oraz Ciebie. Rozmowa z Tobą jak zawsze to czysta przyjemność.